Może kojarzycie te tereny, może tak, może nie, ale nadal tutaj jest. Może się zmowałem, może nie, nie obchodzi mnie to w nic. Naprawdę to ale mówię. Nie celowo. No to jest teraz, my władamy teraz światem. My władamy Europą. Każdy wybiera swój kolor państwa. Turcja zielony. Jugosławia. Jugosławia wybiera jasny niebieski. Hiszpania żółty. Stany ciemny niebieski. Ja mam tereny w Ameryce. Polska ma tereny w Ameryce. No, niedługo może będzie ten sojusz to stworzony, żeby potęgą światową, żeby nie było żadnych wrogów na świecie. Czemu to, że tak pojawia, to nagle się pojawiło? Czemu to aparat się włączył, głupi? Czekajcie chwilę. Okej, wracając do odcinka. Właśnie teraz jest na Polska wpada na Peru. Ciekawi tylko teraz Polaków, kto by się zaatakował, kto pierwszy. Agresorami widać byli. Widać, że nie będą przychodzili na podbijali. Na razie wyglądają na bohaterów, na razie są bohaterami i to szykuje się popularność ich. Bez tego może by było ciężko tak walczyć. Z aliantami muszą mieć dobre relacje, żeby dwa potężne sojusze nie walczyły ze sobą, tylko z wrogami. 15 tysięcy Polaków wpłynie na stolicę Peru. I Hiszpania płynie malną armią. I wbili się Polacy na stolicę Peru. I zaatakowali różne tereny wokół państwa.
Armia polska jest bardzo wyszkolona po wojnie z Niemcami i z innymi i sojusznikiem Włochami. Polska militaria wreszcie poszła do góry. Jest teraz jedną z największych na świecie militarnych. Jest jedną z światowych metodyk militarnych. Litwa zaatakowała Polaków w Ekwador. A no właśnie tereny mają koło siebie. I Peru wykończone zostało. I Peru jest pod władzą Polaków. Na razie większość Peru już nie istnieje. Peru. To może być początek lub to może być koniec na razie historii, ale na początek. Potem postaram się robić dwie części. Ta może być krótka, wiem, ale przez to, co już tutaj widzieliście, to muszę tak zrobić. No nie, no nie, nie, nie. Ja na to się nie godzę, że mi to się wszystko cofnęło. Zapis powinien być za każdą wygraną wojnę, powinien być zapis w tej grze. Ale zostawił tą grę tak, żeby to tak się zrobiło. Naprawdę, widzieliście, co tam było, to proszę nie mówcie, że ja oszukałem was. To już szykujemy armię. 15 koła, tak popłynie 15 koła do stolicy. Mniej więcej dobrze kliknąłem, w jaką dobrą pozycję kliknąłem, nie wiem. Bo ja jakoś ostatnio pokazywało mi tą stolicę, pokazywało.
I teraz mądry atak Polaków był już przyspieszony, widać. Co ci Amerykanie przyciągają, widać, widząc to, co robili Polacy, ci Amerykanie, to wkurzało już Polaków, z tym przyciągali pokój. Teraz za bezpieczeństwo zapiszę tą grę. I 130 rozbrał się podczas wojny. I teraz cała armia jest interes, gdzie po prostu wleciali statkiem do Polski już wracali. Nie chcę tak pokazywać konkretnie, po prostu nie mam chęci pokazać tak konkretnie, że płyną. Tylko to jest po prostu usuwanie, ale popłynęli po prostu już. No i potęga polska urosła o kolejne tereny. Pierwszą kolejną kolonię. Kolonie tylko dwie mają Polacy. Polacy mają chęć na rozbudowę kraju. A Gdańsk mi się buntował ostatnio. Związek Radziecki jest zbyt potężny na to. Dlatego na razie będą... I wiedząc to, to Polacy szykują się już na atak na Czechy, Słowację. Bo była chrapka od dawna na to państwo już.
A Związek Radziecki też mieli się zbyt słabi niestety. Sądzę, mają atak. Tak, z Związkiem Radzieckim. Polacy są zbyt słabi na ten atak. Oni jako jedyni mają z nim granicę. Tylko sobie nie ma tych głównych terenów z nim. Są podbite tu tylko podbite tereny. I atak się zaczął. Czechosłowacja nie wie, co się dzieje. I państwo jest najeżdżane z dwóch stron Polski. Próbowali kupić od Polaków Śląsk. Sytuacja Czech jest już mega słaba. Stracili już stolicę. Tereny władają, tereny, które posiadają już są niczyje. Teraz Polacy pomagają tylko Rumunii, żeby się nie odbili. I pokój został zawarty. Polacy zdobyli tereny Czech, a cała armia idzie do stolicy. Polacy muszą się bardziej przygotować na wojnę z Związkiem Radzieckim, niestety. Na razie NATO ma wojnę. Polacy na razie prosili o przygotowanie, nie mogą na razie walczyć. To wszyscy zrozumieli. Każdy kraj zrozumiał. Ja widzieć tylko, kto był najpierw agresorem, to widać, czy będzie warto atakować niewinnego, czy winnego. Widać, że agresorzy, ale Polacy też chcieli atakować, Turcja też nie ma wojny. Widać, że nie tylko Polska chciała się bardziej przygotować na wojnę, ale Turcja, widać, chcieli być bardziej bezpiecznym krajem. I Czechy i Słowacja są asymilowane z terenami. Zostają asymilowane właśnie.
NATO ułatwia całą sprawę świata. Alianci. Oni atakują byle kogo. Wiedząc, co prezydent Radziecki robił podczas wojny NATO z Niemcami, wysyłał dużo komunistów do Polski, żeby namówić na odpuszczenie z NATO i dołączenie do komunistów. Taki wysyłał do Polski osób, takich osobników, taki do Polski wysyłał. Niestety, tak niestety tak było w tym świecie. Polska jest takim władcą środkowej Europy. Świata są Francuzi dalej. Ameryka jest po prostu potęgą, a nie walczyła z Spartą. I właśnie wygląda dobrze. Polska może nie walczy, ale może wysyłać wsparcie do Jugosławii najbardziej. W sensie Jugosławii wsparcie w armii, na finansowanie armii. Postanowili wysłać teraz. Czemu to wybiera usuń sojuszu, to czemu to wybiera obie opcje? I wysłali cały majątek, cały skarbiec Polski wysłali na ogarnięcie. Zostawili swoje tereny, właśnie zostawili swoje, właśnie te swoje tereny zostawili do podbijania. Akurat to, co dzieje teraz w Szwecji radzieckiej, stracili, właśnie Szwecję stracili. To są pomoc. 10 koła popłynie od razu na stolicę popłynie, 10 koła na stolicę po razu płynie. Pol wybudują, wybudowują.
I wszystko leci do Polaków, całe państwo leci do... Co ty robisz? Co ty wyprawiasz niby? Hispanio? No okej, dobrze zrobiłaś. Bo to moja teraz ziemia. Rozwiń armię. To się pozmieniało trochę w nas Szwecji, trochę się pozmieniło. Widać słabą sytuację, widać słabą sytuację. Proszę cały skarbiec, który teraz jest. Większość funduszy ich nie mogą nawet jakby się obronić w razie wypadku. Polska, jeden z wiele lepszych osób negocjatorów, namówił Afganistan do wojny z Związkiem Radzieckim. Teraz kolejna wojna. Polacy kupują wielką armię. Wielką armię i będą wyruszali na państwo. Chociaż mogą by pomogli pewnie wojnie, raczej jakby pomogli możliwe w wojnie. To mają wojnę z kimś wiele potężniejszym od takiej Irlandii. Na razie ta wojna ułatwiają Polakom sytuację, że mogą wysłać dalej więcej pieniędzy do swoich sojuszników. W Warszawie czeka armia w wypadku anektowania czegoś. Chęć anektowania paru państw Bałtyku jest wielkim celem Polaków, żeby Bałtyk był NATO, to bardziej polski wód Bałtyku byłby NATO. I na razie to wychodzi. Teraz jakby pokonali Rosję, to by ułatwiło sprawę. Czemu się tak cackać niby? Nie warto się cackać.
Cała armia, która jest na Irlandii, płynie z powrotem do Warszawy. Warszawa potrzebuje płacy na wyposażenie armii, która była szybko wykorzystywana za tylko 2000 złotych, żeby dać im lepsze wyposażenie na wojnę z Związkiem Radzieckim. Chyba sytuacja jest widać, że Łotwa nie jest na razie, nie będzie na razie Polska niestety. Teraz jest kolejny problem. Szybkie wysyłanie armii do Warszawy, żeby nie mieć wojny tak szybko. Na razie szybko dobrze wygląda. Tylko na obrazku. Polacy mają nasze pacyfistyczne, naród jest pacyfistą, znaczy są pokojowym narodem, którym Związek Radziecki trochę płaci za towary polskie z innego kontynentu. Armia, która już była w Warszawie od paru lat, idzie na front. Armia, która przypłynęła właśnie, będzie właśnie po paru dniach wysyłana na front. Jak wyposażą front, to już dopiero wtedy będą mogli wlatywać do wojny. I zaczęto po... Radziecki nie spodziewał się ataku Polaków. Byli zaszokowani. Chcieli coś powiedzieć, ale to był nasi przyjaciele, dobrzy pancerze finansowi. Tak zaatakowali bezczelnie? Nie byli przygotowani na armię z nie dobrze wyszkoloną armią Polaków i wyposażoną. Widząc, że ta defensywa sojuszników długo nie potrwa, to defensywa polska dalej idzie. Chociaż nie spodziewali się Polacy, że tak dobrze będzie im szła. Ale widząc już małe problemy, widzi już. Podbijanie terenu widzi już małe. A od razu wysyłają całą armię na małą szparę.
Ja muszę podbić Moskwę, widać, że starają się tylko podbić Moskwę. I właśnie armia polska idzie pomóc na podbój Moskwy. To jest tylko armia polska i musi być podzielona, została podzielona właśnie. Moskwa została podbita właśnie. Szybko są podbijane tereny, szybko są podbijane właśnie tereny, są podbijane mega szybko. Podbój Rosji jest mega ważny dla całego świata. Czy największe państwo komunistów będzie dalej żyło, czy upadnie jak domek z kart? Co to? Czemu to wyklikuje się ciągle? Widać dobrą sytuację na całym świecie. A więc Polska aktywuje operację desanty na Wyspy Radzieckie. Bezpieczeństwa zapisuję teraz grę dla bezpieczeństwa.